Artur Lipski, B P X S A. Od siedemnastu lat wdrażamy innowacyjne rozwiązania I T i systemy S A P, B I, E R P, w tym enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Pomagamy w procesie cyfryzacji firmom na całym świecie. Nasze podejście opiera się na bliskiej współpracy z klientem, co pozwala nam do, na dopasowanie rozwiązań do jego indywidualnych potrzeb. Dbamy o zadowolenie naszych klientów, dążąc do ciągłego doskonalenia naszych usług.
Krzysztof Jędrych, Milestone Dom Wdrożeniowy. Zajmujemy się wdrażaniem systemów kadrowo-płacowych i finansowo-księgowych. Od wielu lat jesteśmy autoryzowanym partnerem enova trzysta sześćdziesiąt pięć, co skutkuje wieloma udanymi wdrożeniami w firmach o różnorodnej strukturze. Jesteśmy zespołem doświadczonych konsultantów, którzy stawiają klienta w centrum projektu.
Synergia między Milestone a B P X dostarcza jeszcze większą wartość dla klientów, którzy decydują się na współpracę z nami.
Razem doskonale się uzupełniamy i zapewniamy kompleksowe usługi w dowolnym obszarze biznesowym.
Krzysztof, ja myślę, że jest przyszedł czas o tym, żeby porozmawiać, jak te procesy wdrożeniowe wyglądają w naszych firmach i czym one się różnią między tym, co w tej chwili wy stosujecie, a co my stosujemy.
Tak, bo nawet najlepszy produkt y, trzeba dobrze wdrożyć, y, żebyśmy osiągnęli y, określony skutek. Y, no i takie wdrożenie to jest kilka kroków, przez które musimy przejść, przez y, które pomagamy y, przejść klientom. Y, I klasycznie przy takim podejściu tradycyjnym zaczynamy projekt od analizy przedwdrożeniowej, spisujemy projekt wdrożenia, czyli założenia, cele właśnie, które chcemy osiągnąć, jak system będzie sparametryzowany. Później parametryzujemy tak aplikację, czyli dostosowujemy pod potrzeby klientów, przenosimy dane z poprzedniego systemu, szkolimy użytkowników, asystujemy przy starcie. I to jest taki proces jakby najczęściej spotykany, ale można też podejść w inny sposób, bardziej elastycznie, bardziej zwinnie.
Tak, chciałem właśnie Ci to zaproponować, bo od jakiegoś czasu stosujemy troszeczkę inną metodykę. Oparliśmy się na metodykach zwinnych. Stosujemy to już od kilku lat i z bardzo dużym sukcesem. <clears throat> To daje sporo możliwości dla klienta, bo po pierwsze angażujemy go zdecydowanie mniej w trakcie projektu, po drugie dostarczamy rozwiązania praktycznie co dwa tygodnie, czyli klient w momencie, kiedy tylko kupi system, w ciągu dwóch tygodni go dostaje już do użytkowania, co skraca nam cały proces szkoleniowy, bo on pracuje non-stop z systemem i z nami. Dostarczamy mu rozwiązania, które może w danym momencie przetestować i zasadniczo kończąc cały proces wdrożenia, klient dostaje system, który jest dopasowany do niego w danym momencie, tak? Czyli te twoje podejście, tak zwane stare podejście wdrożeniowe powoduje to, że analiza, którą wykonałeś pół roku, mówi o stanie przedsiębiorstwa sprzed pół roku, tak? Czyli oddajesz mu system gotowy już e, e, przykładowo pierwszego stycznia, ale to jest stan na, na koniec czerwca u klienta, tak? Przy metodykach zwinnych mamy możliwość Modyfikacji całego procesu wdrożeniowego w trakcie, to nam też mocno redukuje wszelkie ryzyka projektowe, a po drugie na pierwszego stycznia masz stan systemu, stan zgodny z procesami u klienta praktycznie z terminem trzydziestego pierwszego grudnia, więc a, moim zdaniem jest to coś, co może nas wyróżnić wspólnie na, na rynku jako firmy starające się stosować nowoczesne rozwiązania, nowoczesne podejście do projektów. I chciałbym też, żebyśmy my i wy jako Milestone wspólnie stosowali tą metodykę.
Oczywiście, to ja bym podsumował to w taki sposób. Jeżeli znane są oczekiwania i one raczej nie zmienią się w danej perspektywie czasu, tak? Więc, więc to, to możemy wtedy stosować to tradycyjne podejście. Natomiast jeżeli otoczenie jest mocno zmienne, czasami klient na samym starcie też nie do końca jest w stanie sprecyzować cele projektu, no to wtedy, wtedy możemy stosować to.
Myślę, wiesz co, że o zmienność środowiska to nawet dba nasze ustawodawstwo, zmieniając co chwilę przepisy, więc nawet gdybyś chciał, to chyba nie jesteś w stanie a, kończyć projektu na, ze stanem sprzed pół roku, bo te przepisy się w międzyczasie zmieniają. Choć mogę sobie wyobrazić sytuację taką, że w takich obszarach, które są back-office'em dla danego przedsiębiorstwa, czyli finanse, księgowość, ewentualnie kadry i płace, jest to tak realizowane w sposób tradycyjny, bo też księgowi są do tego przygotowani, że łatwiej jest im powiedzieć o tym, jak oni by chcieli, żeby to funkcjonowało, a niż dostosowanie do takich dynamicznych zmian. Wydaje mi się, że to bardziej w obszarach produkcyjnych, logistycznych, sprzedażowych ma istotniejsze znaczenie, gdzie firma musi reagować błyskawicznie na zmiany rynkowe. To daje też tam jemu i nam możliwość dostosowania systemu do tego, co się w tej chwili w danym momencie zmieniło. Też nie każda firma jest nie każda firma wdrożeniowa jest gotowa do tego, żeby to taki typ wdrożenia poprowadzić, ponieważ jest to na pewno dużo bardziej złożone projektowo, wymaga dużo większej atencji project managera, bo musi zadbać o to, że mimo wszystko projekt skończył się w terminie i w budżecie, tak? Co nie jest takie proste.
Tak. To są dwa najważniejsze pa- parametry: termin, budżet, no i jeszcze funkcjonalność, tak? To, to jest trzeci.
Tak, prawda.
Mhm.
Też, też te, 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 te rozwiązania, które firma dostaje od nas, muszą odpowiadać temu, czego ona potrzebuje. Krzysztofie, reasumując, jestem pewien, że dzięki metodykom zwinnym klient praktycznie jest w stanie tylko skorzystać. Po pierwsze, dostaje rozwiązanie dokładnie takie, jakiego potrzebuje, dostaje je od razu, czyli praktycznie dwa tygodnie po podpisaniu umowy mamy możliwość korzystania już z systemu. Po drugie, jesteśmy dokładnie w, w całym zmieniającym się rzeczywistości przedsiębiorstwa i to zarówno zewnętrznym, jak i wewnętrznym on time w przedsiębiorstwie, czyli to rozwiązanie jest bardzo dokładne, dokładnie Odwzorowuje to, co klient, klient może uzyskać. Po trzecie, efekt szkoleń jest troszeczkę inny niż w tradycyjnym podejściu, bo nie prowadzimy typowych szkoleń, tylko te szkolenia są prowadzone w trakcie wdrożenia, czyli klient startuje już doskonale znając system. A myślę, że po czwarte powiesz ty. <laughs>
A po czwarte, w metodyce zwinnej jesteśmy w stanie bardzo szybko dostarczyć rozwiązanie klientowi, w szczególności jeżeli to termin uruchomienia jest też bardzo ważny, on jest dosyć nieodległy, no to taka metodyka wydaje się idealna, tak? Natomiast wspomniałbym jeszcze o jednej ważnej rzeczy, że w podejściu zwinnym, o którym opowiadasz, Artur, jest jeszcze dosyć istotny czynnik, mianowicie to klient decyduje o tempie prowadzenia projektu, tak? Czyli
Dokładnie, nie tylko o tempie prowadzenia projektu, ale również o priorytetach. Tak? On zdecyduje, który cykl zajmuje się którym problemem, czyli efekt jest tego taki, że jest w stanie powiedzieć, co jest dla niego najważniejsze w danym momencie, a co może jeszcze chwilę poczekać.
dokładnie tak, więc wdrożenie jesteśmy w stanie tak ułożyć, żeby odpowiadać na bieżąco na, na te potrzeby i na zmieniające się otoczenie, tak?
Myślę, że obydwie nasze firmy będą stosowały tę metodykę. Zapraszamy też wszystkie inne firmy do, do tego, żeby przesunęły się w kierunku nowoczesnych rozwiązań wdrożeniowych.